Bardzo serdecznie z tej strony Krzysiek Wer, a ze mną jest?
Divioner i witam również wszystkich serdecznie.
Pogrywamy sobie dzisiaj w Cywilizację piątkę, jest to już drugi odcinek. Można powiedzieć nagrywany drugi raz. Przyznajmy się do błędów.
Oczywiście.
No ale co zrobić?
Tak, liczyłem, że to ukryjemy, ale...
Ale ja jestem wygatatliwy.
Widzę, wygadałeś.
Musimy być szczerzy z naszymi widzami.
Tak, mam nadzieję, że to będzie drugi, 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 a nie będziemy nagrywać za chwilę po raz trzeci drugi odcinek.
Tak, tak.
No niestety przekonamy się dopiero na końcu, gdyż nie, pewności stuprocentowej nie mam, że mi się to w dalszym ciągu nagrywa. A jak już tak będzie, to już wrzucisz swój odcinek tylko.
No, miejmy nadzieję, że też mi się nagrywa, ze względu na to, że ja chuda actiona nie widzę. Jest gdzieś w tle.
No ja też nie widzę właśnie i tu jest problem. Dobra. Pokłon, czyli epoki klasyczne. A cię bandyty. Jadą. Lepiej szybko miasto <laughs> stawiaj.
No stawiać będę teraz. Coś ty myślał, że nie będę? Ty, a idą nam jakieś badania?
No.
Bo ja jakiś malutki problem widzę.
Idą koło.
Bo ja właśnie nie widzę.
Musisz kliknąć. Musisz zmienić panel informacji i kliknij sobie informacje o badaniach.
Dobra, widzę.
Czyli no, ekstra.
Widzę. Skończyłeś walczyć?
Tak.
Super.
Ale dużo kuni będziesz miał.
No.
Weź kup teren, gdzie masz obóz bandytów, może dołączą do ciebie. <laughs>
Ty, nie mam kasy. LOL. Nie mam kasy, nic kasy nie mam. LOL.
0, 0, 0?
Nie, 35. <gasps> Nie. Dobra, powalcz sobie.
Co?
Moi ludzie się ruszyli do tego.
Co tam masz?
W stronę nowego miasta. Ja mam zautomatyzowaną budowę.
A, bandyty ich przechwycić chcą. Weź ostrzelaj miastem i wykończ ich wojownikami.
Nie, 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 już wykończyłem. Już tak zrobiłem. Więc spoko.
No to czemu oni... A, dobra. Wyprzedzasz fakty.
Tak, bo zauważyłem wcześniej, że oni lecą. Przebiegli. I wtedy bandyty przeszły, były tuż koło nich, więc ostrzelałem, zabiłem, wiesz, no.
A. Stąd możesz tych bandytów ostrzelać chyba, nie?
Mogę.
Dobra, to teraz ja, tak? W takim razie.
No myślę, że możesz ty.
No to tym razem obróbkę troszeczkę wcześniej weźmiemy.
Okej.
Szybciej będę miał tych włóczników i szybciej się pozbędę bandytów.
Spoko, niech ci będzie. Ale też tu mam sporo tych bandytów, no ale co zrobię?
A nic, turujemy.
No ja tak samo robię.
Tobie ładnie kunie budują ulepszenia, wszystko. A ja co? Nic.
No widzisz. Kto bogatemu zabroni?
Bo mi zajumali chłopów mi. Nie słyszysz pierdów telefonu?
Nie, nie, tym razem nie.
To dobrze. Oczekiwanie na jakiegoś Krzyśkowera. Wiesz, kto to za gracz w ogóle?
Nie wiem, jakiś noob.
No właśnie, tak patrzę, bo rusza się.
No, podbiję mob.
O, ruiny odkryłeś. Widzę, widzę. Ładnie, ładnie. O, ty przyprawy masz. A, i te ruiny.
No, tylko ruiny mam teraz pilnowane, że tak powiem.
Mhm.
Jakiś lag mam. Robisz coś takiego poważniejszego?
Nie, bandyty się ruszały. Już? Nie masz laga?
No nie.
Dobra, ustrój. Ty se powalcz.
Walczę.
Co tym razem, panie?
Czekaj chwilę.
Walczysz. Musi się ruszyć tymi łucznikami z miasta pewnie.
Ja mam ten dwójkę łuczników.
No.
Troszkę mi coś laguje. Ale nie wiem dlaczego. Dobra, teraz ja badania, tak?
Tak.
To jeżeli ten, to przyspieszę, bo to jazdę konną.
Bo już nie masz.
No ba. Czy pan czcigodny stoper włączył?
Tak.
To dobrze.
Też się cieszę.
Teraz skaczesz do mnie?
Co robię?
Jest, pokonałem jednostkę.
Ja turę dałem. Patrz, co ty tam czynisz. Za postępy ekonomiczne.
A wydaje ci się.
Jaguarów mam za turę. Ło, może odkryć drugie. Drugi koniec
No.
twojego przylądku nadziei.
Co to się dzieje?
Laga miałeś?
No. Nie wiem, od czego to zależy.
Też miałem laga.
Nie wiem, od czego to zależy. To zależy coś od...
Nie wiem, może mi się coś na Steamie włączyło.
Nie, to zależy, że ty chyba klikniesz turę i wtedy wiesz, wczytuje coś i...
A. Aha. Zaatakowali mi tych jaguarów. Ale przegrają. I ja z drugiej strony mnie cisną.
I tak ma być.
Patrz ty. Dwóch mi zostało. O nie, zrespili się.
Walcz, walcz.
Dobra, następna tura.
No.
Ale ty masz armię.
Gdzie?
Wszędzie.
Już panie, mam małą armię.
Ta, mała armia.
Tak, armia to nie armia.
Pełno bandytów u mnie.
No ja wiem, że... Ja wyczuwam tu w powietrzu też bandytów, więc... Futra mam i tu muszę miasto postawić blisko tych futer. Przepraszam, nie naklikłem następnej tury.
Tak, a ja czekam i czekam i patrzę, co oni uczynią, atakują mnie.
Też myślałem, że nacisnął. Ale chcesz odzyskać robotników?
Fuck, no ale mi przydupli. O ja, drugi oddział przyszedł.
Ale ty tam myśl nad badaniem.
O, to ja, dobra.
Tak, ty.
To budownictwo, co?
Dobrze, zaraz kliknę. Budownictwo, tak?
Mhm.
Okej, jest.
Teraz mnie zaatakują bandyty.
Fajnie to wygląda, jak słucham twoich, jeden za drugim.
Ale jednak nie. Teraz twoi.
Ale dziwne to było. No dobra, nic, spadli mocno. Trudno.
<laughs> Śmiechu warte.
Tak,
O, jaki nalot mi zrobili.
ja tu widzę kolejnych, więc... No i kolejnych, Jezu.
No jest tylko... A nic, tylko wojsko robię.
Zjedli mnie.
<laughs> No.
Masakra.
Ajajaj.
No nic, nic nie zrobię, no. Trudno.
Ja co ja mogę?
Ja tu myślę. Na razie tymi. Tylko będę miał lepszych żołnierzy, to trzeba ruszyć na to obozowisko.
No.
Jedziem, jedziem, jedziem.
No ja turę daję.
O, teraz to nam trochę szybciej nawet jedzie.
Dwie tury do budownictwa.
O, kolejnych konnych będę mógł mieć. Nie, jedna tura do budownictwa. Czemu dwie mówisz?
Tak, jedna tura. No bo już daliśmy turę.
Aha. A teraz ja czy ty, bo nie wiem skąd są.
Teraz ty.
Aha, ja.
Szybko padł. Ja bym sobie wybrał optykę.
Co?
Optykę.
Okej.
Możemy jechać dalej. Coraz bliżej kolejnego ustroju, więc to też jest dobrze.
No. Ja już mam tutaj kolejną armię włóczników. Zapiszę.
Okej. O, ja tu wino będę mógł mieć.
Ja też.
Zaś mi przeskakuje do ciebie w najważniejszych, kluczowych momentach.
Muszę tu ich porozwalać trochę.
Rozwalaj, rozwalaj.
Dobra, następna tura. Jeszcze, panie, 6 minut nam zostało.
No i bardzo dobrze.
Się skupiłem.
Kurde, barbarzyńska jednostka włóczników. Ciężko tu będzie.
O, Napoleon widzę się zaszturmował na obóz.
U ciebie?
No, to na ten na dole.
O kurde.
To obróbkę żelaza, co nie?
Możemy wziąć. Wziąć obróbkę żelaza, tak?
Tak, obróbkę żelaza.
Okej.
Ja tu muszę tych bandytów popokonywać. Mam mniej niż ich, mniej tu niż ty, ale...
O ja, włóczników mają.
No u mnie też.
Barbarzyńcy.
U mnie też, dlatego trochę zabawy to będzie.
Ja sobie już chyba chłopów zbuduję. Nie wiem, czy mądrze zrobiłem. Zobaczymy.
O kurde.
Zaatakowali.
Mocno oberwałeś. No oczywiście musi przerzucić do ciebie, no bo co ma zrobić? No też musi przerzucić do ciebie.
Kończę z nimi.
Albo oni z tobą.
<laughs>
O, jeden ci został.
No, wygrałem.
Wielki mur gdzieś wzniesiono ty, czy nie?
No.
Nie ty.
Nie ja. Nie.
Trudno. Co zrobić?
No.
No jak zwykle ty musisz powalczyć. O, zniszczyłeś. Ja to więcej myślenia miałem, więc musiałem trochę przytrzymać, no ale trudno.
No. Znowu bandyty od góry przyszły.
No, znalazłem kolejny obóz bandytów.
Idę armią do góry z powrotem. Minuta.
No ty przecież ja już dawno dałem następną turę. Nie moja wina, że nie widzisz.
Widzę, widzę. O.
Niech cię trochę przerzuca do mnie.
Kończysz. Co wybieramy?
Co chcesz?
No teraz ty.
Czekaj. Mówisz, że teraz ja?
Tak, teraz ty.
To musisz chwilę poczekać.
<laughs>
Fuck, nie, nie.
Undy?
Czekaj! Tutaj myślę.
Oki.
Dobra, budujmy kolosa. Dobra, coś chciał.
Kogo?
Matematykę.
Technologię. Matematykę, okej.
Kolosa robię.
Mhm. Mamy 20 sekund po czasie.
Tak?
No.
No to trudno. Muszę coś znaleźć. O, to.
Co?
Dobra, następna tura, jeszcze chwilę.
O.
No wiesz, no nie możemy dużo zrobić. Początek tury byśmy musieli mieć.
No, no, no. Przemielony. Dobra.
Dobra. Spoko, tu szpoko, tu jest dużo ryb, tu jest tego. Wszystko jest spoko.
Ładnie, ładnie.
Dobra, następna tura i możesz zapisywać w sumie. Nie ma na co czekać.
Mhm.
No ja nic nie robię tutaj na początku tury, wiesz, ze względu na co? Jak zapiszesz, to daj znać. I pamiętaj o guziku.
Tak, tak, tak.
Już zapisało.
Dobra. W tym odcinku będzie to wszystko. Zapraszamy na kolejne i się z wami żegnamy. Trzymcie się. Cześć.
Na razie.